PRSP, proszę bardzo.
Więc jeżeli chodzi o mieszanie odpadów, to ze swojej strony mogę powiedzieć tylko tyle, że one są mieszane tylko i wyłącznie w przypadku, jeżeli odpad mokry nie jest odpadem czystym. Jeżeli brygada wywożąca odpady mokre stwierdzi, że jest zanieczyszczony odpadami suchymi, wtedy jest mieszany odpad, czyli bierze brygada odpady zmieszane. Tak to wygląda. W żadnym innym przypadku, znaczy nie, pojemniki otwierają i często widać już na samym wierzchu.
Czyli zapatrzą po prostu w worki? Pojemniki.
To raczej oni nie zagłębiają się aż tak do połowy pojemnika.
Nie nurkują.
Tak, ale mówię, jeżeli odpad nie jest czysty, to już zazwyczaj na samym wierzchu po podniesieniu klapy widać to.
A gdzie mają wrzucać mieszkańcy odpady mokre, jeśli nie mają jeszcze pojemników na mokre?
Ile tych pojemników jeszcze trzeba postawić?
Jeżeli nie mają pojemników na odpady mokre, to są to odbierane jako odpady zmieszane i tak jak na stronie internetowej www.Czyste Miasto Gdańsk jest taka informacja, że do momentu dostarczenia pojemników na odpady mokre należy te odpady mieszać, są odbierane jako mieszane.
Ale wtedy za mieszane my płacimy więcej, mimo że segregujemy.
Nie, opłata jest taka, jaka była w deklaracji, czyli jeżeli klient deklarował odpady, system dualny, czyli mokre, suche, to on płaci jako mokre, suche. No nie jest to jego winą, że jeszcze tego pojemnika nie dostał, a odbierane jest jako zmieszane.
Ale też jest tak, że jeżeli mieszkańcy segregują, bo chcą segregować, wrzucają odpady mokre do worków i stawiają je obok w pojemnikach, to te odpady są odbierane jako odpady mokre. I tak to powinno wyglądać.
No jeżeli segregują, to są mokre, no tak.
Oczywiście, no
Jasne, i odbierane są jako mokre, nie jako zmieszane.
Tak.
Także mogą też wrzucać do worków i stawiać obok w pojemnikach i nie ma wtedy problemu.
Jeżeli... Tak, oczywiście. No musi być tylko dostęp, oczywiście musi być dostęp, czyli u klientów indywidualnych musi być to poza ogrodzeniem, a w zabudowie wielorodzinnej musi być, jeżeli, no często jest zachwianie harmonogramu spowodowane właśnie brakiem dostępu, czyli <clears throat> mamy informację od zarządcy, administratora, że nie przyjechaliśmy, nie odebraliśmy, po czym okazuje się, że tak naprawdę nie dostarczył kluczy, dostarczył jeden komplet kluczy albo jednego pilota. No i bardzo jest zdziwiony, że nie odbieramy, ale odbierane są to dwoma samochodami bezpylnymi, więc tak naprawdę potrzebny jest drugi komplet kluczy. Dopiero wtedy okazuje się, że dostarczy ten komplet i frakcja jest odbierana.
Dostawiacie jeszcze pojemniki I dużo jeszcze takich miejsc jest, nie wiecie ile.
Cały czas. Nie jestem w stanie pani odpowiedzieć.
A ile tego, i tak mniej więcej?
Wstawiliśmy do tej chwili, wstawiliśmy 24 tysiące pojemników.
A łącznie ile właśnie?
Nowych, nowych.
Tak.
Od kiedy?
Oprócz tych co stały, tak?
Tak. Od początku, czyli od 1 lipca. Szacowaliśmy, że będzie 20 tysięcy potrzebne, więc te 20 tysięcy osiągnęliśmy już jakieś 3 tygodnie temu. Do tego czasu dostawiliśmy jeszcze 4 tysiące i no czekamy na następne dostawy, jeszcze jakieś pojemniki mamy, jeszcze cały czas stawiamy. Natomiast jest to cały czas mało, więc szara strefa musiała być bardzo duża w Gdańsku.
Oba rodzaje pojemników, czy głównie mokrych dostawicie?
Wszystkie. Wszystkie, i mokre, i suche.
No, duża część też wynika niestety z nietolerancji naszego społeczeństwa, ponieważ mają już nasze pojemniki, które mieli wcześniej, ale oni się upierają, no niestety chcą pojemnik nowy. I często ten stary pojemnik jest wyrzucany, nie przyjmują, jeżeli, tak jak mówiłem, są problemy z asortymentem, czyli producenci nastawili się na to, iż produkują tylko 4 rodzaje pojemników, na przykład 120, 240, 660, 1100. No i mieszkańcy nie potrafią zrozumieć, że tych pojemników nie ma, więc dajemy mniejsze lub większe, no w miarę potrzeb, żeby to było logiczne. No niestety często nie są przyjmowane, mimo deklaracji naszych i Zarządu Dróg i Zieleni, że te odpady, które są obok, jeżeli są prawidłowymi odpadami, tak będą odbierane.
Bo stworzyliśmy taką jak gdyby brygadę awaryjną, która jak gdyby z dnia na dzień, a najpóźniej w ciągu 2 dni pod zgłoszenia przyjmowane drogą mailową i telefoniczną rozstawia te pojemniki i pierwszego dnia przy 40 zgłoszeniach w 20 paru przypadkach były pojemniki, może dzwoniono, że ich nie ma, ale były, że tak powiem, stale. Więc tą informację trzeba po prostu jak gdyby weryfikować, bo gdzieś tam moim zdaniem, zresztą wykonawcy pewnie potwierdzą, gdzieś jeszcze mogą być pojedyncze punkty, ale są już pojedyncze punkty, już zjawisko nie ma braku w ogóle pojemnika, na pewno nie ma charakteru masowego. Może być, że komuś gdzieś tam, bo tego punktu odbioru odpadami nie, gdzieś tam nie znaleziono, bo gdzieś tam jest schowane, bo to ludzie maskowali słusznie. Więc takie pojedyncze punkty mogą być wyłapywane i my je praktycznie załatwiamy od ręki. A są, no zawsze jest pewna grupa niezadowolonych i zawsze będzie dzwoniła. Zresztą powiem tak, w poprzednim systemie w każdej firmie, a w PRSP było to kilka osób, które zajmowały się zgłaszaniem, obsługą, znaczy przyjmowaniem i obsługą reklamacji. Czyli to nie jest tak, że od pewnego dnia będzie echo, nic się nie dzieje. Każda firma miała jedną osobę albo część etatu, w zależności od wielkości, która przyjmowała uwagi tego samego typu. Więc problem nie zniknie do zera, on zawsze będzie funkcjonował, tylko chodzi o margines tego problemu. Zresztą pan jako pracownik PRSP to potwierdzi, że w stabilnym systemie też zdarzały się niedoskonałości, one się będą też zdarzały.
Ja mam pytanie, gdzie zgłaszać właśnie nieprzyjeżdżające śmieciarki albo brak śmietników, bo w pewnym momencie powstała taka wielotorowość, był i ZDIZ, i były telefony na miarę do firm, i maile. Czy to, jak to teraz funkcjonuje i czy to można w jakiś sposób skonkretyzować?
Sugerujemy najbardziej skuteczną metodę mail bok czystemiastogdańsk.pl. Tam cały czas dyżurują pracownicy, odbierają, przesyłają dalej to wykonawcom.
Czyli do Państwa.
A propos pojemników, pojawiły się też głosy, że niektórym mieszkańcom Oliwy, nomen omen, nie podoba się estetyka pojemników, bo są zbyt pomarańczowe.
To prawda.
I tutaj, ale tak jest.
Ale byli, mi się podobała.
Może pojawić się również jakieś zgłoszenie, mogą Państwo otrzymać, że to nie Polacy pracują w Gdańsku i zabierają nam śmieci za granicę. Po Oliwie jeżdżą dwie śmieciarki na niemieckich numerach rejestracyjnych. Wszystko to z powodu tego, że te auta dopiero przyjechały z Niemiec. Poproszę Remondis, nie mają czasu być przerejestrowane, także uprzedzam, że mogą być również takie zdjęcia. Remondis jeszcze na koniec poprosimy.
Dokładnie, te pojazdy cały czas pracują, nie mamy czasu na to, żeby je przerejestrować. Jeżeli chodzi o mieszanie odpadów, teraz mamy trasy już podzielone. Wprowadzamy żółte karteczki, jeżeli będą odpady niesegregowane zgodnie z przeznaczeniem, do jakiego pojemnika mają trafić odpady, będziemy przyklejać żółte kartki.
Czy może
Na pojemnik, żółte kartki ostrzegawcze.
To są ostrzegające, że odpad jest źle posegregowany, że należy go dosegregować albo zostanie odebrany.
Tak jak w futbolu żółta
Znaczy, że on nie zostanie odebrany, tylko zostanie położona kartka.
Nie zostanie Tak, dokładnie.
A PRSP tego nie będzie robił?
Cały czas to robię. Ja po prostu nie wspomniałem. Bo...
Pierwszy miesiąc był miesiącem przejściowym. Nie robiliśmy tego, żeby to wszystko doprowadzić.
Nie, bo mówił pan, że wy zabieracie wtedy je jako zmieszane po prostu, jeżeli one nie są posegregowane.
Bo bywa też tak, że no niestety mieszkańcy nie segregują i wtedy zabierane jest jako zmieszane. No nie możemy też pozwolić, żeby ten odpad stał, nie wiem, tydzień, dwa, trzy i tam wszystko kisło, bo jednak część tego odpadu jest prawidłowa. No zaraz niestety lęgną się dzikuny, takie małe białe stworzonka i straszny smród jest, więc no już nie czekamy i wywozimy to, tak? No.
Generalnie docelowo system będzie tak funkcjonował. Jeśli odpad ma być segregowany, jest zmieszany,
Czyli zadeklarowany jest, że jest
przyklejamy żółtą kartkę. To jest ostrzeżenie. Jeśli mieszkaniec nie dosegreguje odpadów, te odpady zostaną odebrane jako zmieszane i od następnego miesiąca?
Jeszcze ostatnie ostrzeżenie i od następnego miesiąca decyzją zmienimy sposób segregacji, tak? Jeżeli I wysokość opłaty, tak?
Wysokość opłaty jeszcze.
Bo to się wiąże oczywiście, jeżeli były planowane, segregowane śmieci, okazuje się, że jednak mieszkańcy nie chcą tego robić, tak? Mimo naszych ostrzeżeń, jesteśmy zmuszeni do zmiany decyzją tej wysokości opłaty.
Czyli ta żółta kartka się pojawia na pełnym pojemniku, czy na pustym?
Najczęściej na pokrywie.
Ale czy wy go opróżniacie, czy nie?
Nie.
Czyli co, mieszkaniec ma wyrzucić to i posegregować, tak?
Ja może wyjaśnię.
Może nie musi.
Wykonawca nakleja żółtą naklejkę i informuje Zarząd Dróg i Zieleni. Moi inspektorzy, bo jestem kierownikiem działu
Rafał Jaworski, nie przedstawiam, kierownik działu.
Tak jest. Moi pracownicy jadą w teren, nawiązują kontakt z właścicielem nieruchomości, spółdzielnią, zarządcą i jest pytanie, czy Państwo desegregowują i nadal chcecie pozostać przy obniżonej opłacie, czy też rezygnujecie z segregacji. Najczęściej spotykamy się z tym, że desegregowują. My zgłaszamy, że odpad już jest posegregowany, czyli najczęściej to jakieś butelki, szkło wyjęte z frakcji mokrej i wykonawca może odebrać. Oczywiście są przypadki pojedyncze, że upiera się, że on ma to w nosie, że tak powiem. No i wtedy wykonawca już dostaje informację, że zabiera jako niesegregowane, wtedy się pojawiają te informacje, przyjechał i zabrał odpady Mokre śmieciarką na odpady suche. No są takie przypadki, no, mieszkańcy nie zawsze wiedzą, jaka procedura nastąpiła pomiędzy stwierdzeniem nieposegregowania a odebraniem i one będą niestety realizowane jako nieposegregowane, bo tutaj zakład utylizacyjny absolutnie nie przyjmie odpadu, który będzie chociaż częściowo niedosegregowany, bo biodegradowalne idą na ten kompostownik i tam nie ma już możliwości, żeby to sortować ręcznie 12-tonowej śmieciarki tak naprawdę.